W hotelu Sen w Świebodzinie odbyły się Targi Przedsiębiorczości i Umiejętności. Wydarzenie zgromadziło osoby poszukujące pracy, inspiracji zawodowej oraz możliwości rozwoju. Uczestnicy mogli zapoznać się z ofertami pracy z kraju i zagranicy, wziąć udział w panelach dyskusyjnych oraz skorzystać z porad doradców zawodowych.
Powiatowy Urząd Pracy w Świebodzinie organizuje targi Przedsiębiorczości i Umiejętności po raz pierwszy w hotelu Sen, ale w ogóle po raz trzeci w swojej historii. Natomiast pierwszy raz po zmianie ustawy dotyczącej rynku pracy. Ustawa polepsza komunikację między bezrobotnym a Urzędem Pracy. Sprawia, że urząd jest bardziej przyjazny i bardziej otwarty na klienta. Dopuszcza na przykład kontakt telefoniczny klienta z nami. Chodzi o to, żeby klient był zainteresowany pracą. Nie musi tego pokazywać przychodząc do nas czy przyjeżdżając. Wystarczy kontakt telefoniczny lub każdy inny dostępny, tak żeby móc zweryfikować osobę. Dzisiaj wystawia się 22 oferentów, z tym, że nie wszyscy to oferenci pracy. Uniwersytet Zielonogórski to oferta dla uczniów szkół średnich, którzy mogą przyjść i dowiedzieć się, jakie kierunki, jakie są wymagania, bardziej swoje zainteresowania już sprofilować konkretnie pod przyszły zawód i pod przyszłych pracodawców. Są też szkoły średnie, to z kolei ukłon w stronę uczniów szkół podstawowych, bo tak naprawdę brakuje nam fachowców, a nie magistrów.
Jeżeli chodzi o powiat świebodziński, stopa bezrobocia na ten moment wynosi około 2,8%, ponad 800 osób pozostających bez pracy. Na tle województwa wyglądamy bardzo dobrze. Bardzo dobrze również prezentujemy się, jeżeli chodzi o wyniki w całej Polsce. Aczkolwiek pojawiają się problemy, sygnalizują nam je pracodawcy. Urząd Pracy w swoich statystykach i zestawieniach również nas informuje, że problem jest inny, a dotyczy on tego, że brakuje trochę tych rąk do pracy. Stąd też tego typu spotkania, tego typu targi, aby ci, którzy tą pracę, przedsiębiorcy, pracodawcy, którzy tą pracę oferują, mogli wspólnie z osobami, które jej poszukują, spotkać się, porozmawiać. Warto też zaznaczyć, że rynek pracy jest dość dynamiczny, mocno, szybko się zmienia, powstają nowe zawody, nowe kierunki kształcenia. Warto by to wszystko wspólnie omówić i dojść, wypracować wspólne zdanie, wspólne kierunki na przyszłość. Myślę, że to bardzo istotne.
Obecnie pracujemy w projekcie pod nazwą Umiejętności tworzą możliwości. Jest to projekt realizowany z KPO. Wyjątkowość naszego projektu chyba polega na tym, iż korzystamy z nowoczesnych technologii, nowoczesnych narzędzi, którymi są gogle VR. Mamy tam nagrane ponad 45 różnych profesji dla młodzieży, gdzie mogą dosłownie wejść w zawód, od środka zobaczyć, co tam się robi, co jest potrzebne.
Targi okazały się doskonałą okazją do nawiązania kontaktów między pracodawcami, instytucjami edukacyjnymi i mieszkańcami regionu. Organizatorzy podkreślają, że rosnące zainteresowanie wydarzeniem potwierdza potrzebę wspierania lokalnej przedsiębiorczości i rozwoju zawodowego wśród mieszkańców powiatu świebodzińskiego.